Pani Marszałek, Wysoka Izbo, myślę, że warto wspomnieć, że zacząć od tego, że za parę dni minie dwa lata od momentu funkcjonowania tej ustawy. Minie dwa lata również od momentu, kiedy Rosja napadła zbrojnie na Ukrainę, zmuszając tysiące Ukraińców do porzucenia z dnia na dzień swoich rodzin, znajomych, domów oraz dotychczasowego życia. Od pierwszych dni wojny polski rząd przygotowywał rozwiązania, które miały pozwolić na to, aby te osoby, które udawały się do Polski, mogły tutaj mieć schronienie. Przyjęcie w tak krótkim czasie setek tysięcy uchodźców wiązało się z wieloma trudnościami, z wieloma wyzwaniami. Dzięki współpracy i zaangażowaniu całego społeczeństwa, organizacji pozarządowych, administracji rządowej, samorządowej udało się wiele z tych trudności przezwyciężyć. I to był wielki sukces polskiego społeczeństwa, wielki sukces polskiego narodu, rządu, samorządu, wszystkich zaangażowanych w te działania. Wtedy przygotowywaliśmy ustawę, która również ponad podziałami politycznymi została przyjęta. Bez tej ustawy wiele tych rozwiązań, wiele tych działań, które przyjęliśmy, nie, nie usprawniłoby przyjęcia uchodźców. No, chociażby, szanowni państwo, milion siedemset tysięcy osób, przynajmniej przez pierwsze kilkanaście miesięcy, uzyskało schronienie w polskich domach u osób prywatnych. Pół miliona osób uzyskało schronienie w miejscach zbiorowego zakwaterowania. To wszystko było możliwe także dzięki temu, że przyjęliśmy konkretne rozwiązania w ustawie. Mija dwa lata od momentu, kiedy ta ustawa została przyjęta. Jestem przekonany, że nadchodzi czas pewnych zmian, jeżeli chodzi o rozwiązania. Wiele z tych osób dziś w Polsce pracuje, funkcjonuje. Mam świadomość tego, że z dnia na dzień ta ustawa nie może przestać obowiązywać. Pewnie takie głosy dzisiaj w dyskusji tu będą, że ta ustawa powinna przestać funkcjonować z dnia na dzień, ale chciałbym podać parę przykładów. Po pierwsze, ta ustawa legalizuje pobyt blisko miliona osób w Polsce. Znaczy, jeżeli ona przestanie funkcjonować, to Te osoby wchodzą w całkowicie inny reżim przepisów, będą musiały składać wnioski w urzędach wojewódzkich albo wejdą w reżim przepisów pobytowych w Urzędzie do Spraw Cudzoziemców. Po drugie, ta ustawa, szanowni państwo, utworzyła rejestr PESEL, w ramach którego jest dostęp do bazy obywateli Ukrainy, którzy przebywają w Polsce, to jest około miliona osób obecnie, do ich zdjęć, odcisków palców. Funkcjonowanie tej bazy i przechowywanie w niej danych oparte jest na ustawie pomocowej, właśnie tej, którą przedłużamy. Znaczy, jeżeli nie przedłużymy dzisiaj tej ustawy, to nie będzie dostępu do tego rejestru. Funkcjonowanie tego rejestru przestanie funkcjon- ten rejestr przestanie funkcjonować. Dzięki tej ustawie funkcjonują uproszczone pozwolenia na pracę. Dziś wiele firm usługowych, branża budowlana funkcjonują w oparciu właśnie o te uproszczone pozwolenia na pracę, które wynikają także z tego, co mówiłem na początku, czyli z legalności pobytu tych osób w Polsce. Jeżeli ta ustawa nie przejdzie dalej, to znaczy, że, że ten pobyt tych osób straci legalność na podstawie tej ustawy, także kwestia uproszczonych pozwoleń na pracę i tak dalej, i tak dalej. Także brak możliwości prowadzenia działalności gospodarczej. Duża część osób dzisiaj, kil-, kilkanaście tysięcy, przynajmniej kilkanaście tysięcy działalności gospodarczych prowadzonych przez Ukraińców, którzy przybyli do Polski. Więc nieprzedłużenie tej ustawy spowoduje paraliż w, przynajmniej dla miliona osób przebywających legalnie w Polsce, uchodźców wojennych z Ukrainy i dla wszystkich, którzy z nimi kooperują, dla firm i tak dalej. Ale jestem przekonany, że po dwóch latach nadszedł czas także na dyskusję, które uprawnienia z tej ustawy powinny być przedłużone, które nie. I myślę, że ta debata, ta dyskusja przed nami przez najbliższe dwa miesiące, ja bym zaapelował do rządu, żeby nie czekać z tymi rozwiązaniami, zaproponować jak najszybciej, poddać szerokiej debacie opinii publicznej, polskiego społeczeństwa, które rozwiązania, które są w tej ustawie, powinny być po czerwcu tego roku dalej realizowane, które nie powinny być realizowane. Sprawa dotyczy także bezpieczeństwa Polski, co starałem się wykazać, i na pewno ta ustawa przez ostatnie miesiące, począwszy od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, była dużym sukcesem naszej sceny politycznej, ponieważ przyjmowaliśmy ją za każdym razem ponad, ponad podziałami politycznymi. Jestem przekonany, że także ponad podziałami politycznymi trzeba wypracować rozwiązania dalszego funkcjonowania uchodźców wojennych w Polsce. Dziękuję bardzo.